Cześć, witam Was w drugiej części kursu SQL-a dla początkujących. Na poprzedniej lekcji zajmowaliśmy się podstawami selecta, uczyliśmy się wykonać jakieś proste filtrowanie, a dzisiaj rozszerzymy trochę wachlarz naszych narzędzi i poznamy takie rzeczy jak count, distinct, average i sum. Spróbujemy je wykorzystać, pracując znowu na tym samym zbiorze danych, czyli na tabeli customers. Dla wszystkich tych, którzy są tutaj pierwszy raz albo nie wiedzą, pracujemy z wykorzystaniem naszego najnowszego narzędzia, czyli SQL Sandboxa. Link znajdziecie w opisie. Żeby skorzystać z SQL Sandboxa i móc wykonywać te same operacje, które ja za chwilę będę wykonywał, musicie najpierw zjechać sobie tutaj poniżej, rozwinąć sobie pierwszy zestaw ćwiczeń, czyli podstawy selecta, a następnie przygotować bazę danych. I kiedy baza danych jest przygotowana, to właśnie ten moment, kiedy ta podstawowa tabelka z customerami zostaje utworzona, scrollujemy do góry i otwieramy bazę danych. Ok, to co widzimy w krótkim skrócie, przestrzeń robocza, po lewej stronie panel z narzędziami, widzimy naszą tabelkę z customerami i widzimy jej kolumny tutaj. Ok, zacznijmy sobie może od szybkiego przypomnienia tego, co robiliśmy ostatnio, a dodatkowo zerkniemy sobie na zbiór danych, który mamy. Zwinę trochę tą przestrzeń roboczą, a następnie bez zbędnej zwłoki wykonamy sobie select gwiazdka from customers. To zapytanie powinno zwrócić nam wszystkie dane, czyli wszystkie wiersze i wszystkie kolumny z tabelki customers. Spróbujmy. No i zobaczcie, dostaliśmy sobie customerów, tych customerów w tabelce mamy 100 i wszyscy zostali zwróceni. Pomówmy sobie teraz chwilę o tych nowych słowach kluczowych. Zaczniemy sobie może od słowa distinct. Słowo distinct pozwala nam wyciągnąć różne, czyli unikatowe powiedzmy wartości z danej kolumny. Czyli na przykład mamy tutaj listę krajów, mamy 100 customerów i każdy z nich pochodzi z jakiegoś kraju. Wielce prawdopodobnym jest, że jest więcej niż jeden customer z konkretnego kraju. Na przykład kilka customerów z USA, z UK i tak dalej. Zresztą możemy to bardzo szybko sprawdzić, wykorzystując jakiś prosty filtr, którego nauczyliśmy się na poprzedniej lekcji. No spróbujmy. Select gwiazdka from customers where country to USA. Czyli wyciągnij wszystkie kolumny z tabelki customers dla wierszy, w których pole country równa się USA. No i jeżeli sobie zaznaczymy tego selecta i wykonamy go, to zobaczymy, że dla USA mamy trzech takich customerów. I teraz, do czego możemy wykorzystać to słówko distinct? Możemy je wykorzystać do tego, żeby na przykład wyciągnąć listę wszystkich krajów, które mamy w naszej tabelce. Gdybyśmy zrobili po prostu w ten sposób, select gwiazdka, select country from customers, czyli jeżeli byśmy po prostu wyciągnęli kolumnę country z tabelki customers, to zobaczymy, że tutaj wśród wyników będą pojawiać nam się duplikaty. Tych wierszy mamy 100. 100. O, tutaj widzę UK, tutaj widzę UK, USA tutaj, tu było kolejne UK i tak dalej. Czyli mamy sporo duplikatów. Takie zapytanie nie ułatwi nam odpowiedzi na pytanie, z jakich krajów ludzie u nas kupują. Dostajemy duplikaty, a chcielibyśmy dostać taką listę, gdzie każdy kraj jest wymieniony tylko jeden raz, żebyśmy poznali zakres naszych klientów, skąd pochodzą. I właśnie do tego służy słówko distinct. Żeby je użyć, stosujemy je tutaj przed kolumną, dla której ma być zastosowana, czyli select distinct country from customers. Wybierz unikalny kraj z tabelki customers. I teraz, kiedy wykonamy to zaznaczenie, zobaczymy, że tych krajów nie mamy już 100, czyli tyle, ile było poprzednio wierszy, ponieważ select country from customers wyciąga wszystkie wiersze z tabelki, tylko mamy 31 wyników. Oznacza to, że mamy w naszej tabeli 31 różnych krajów. No i faktycznie, jeżeli zobaczymy sobie na wyniki, jakie dostaliśmy, nie uda nam się znaleźć tutaj żadnego zduplikowanego kraju. To distinct możemy wykorzystać do innych operacji. Możemy na przykład spróbować sobie wyciągnąć wszystkie imiona naszych klientów. Select first name from customers. I teraz, gdy wykonamy to zapytanie, to dostaniemy oczywiście 100 wierszy w wyniku. O, zaznacz, wykonaj. No i faktycznie mamy 100 wyników i widzimy, że tutaj są imiona. One mają zapewne jakieś powtórzenia. A jeżeli chcielibyśmy zobaczyć, jakie różne imiona mamy, no to znowu dopiszemy tylko distinct i wykonamy teraz ten kod i zobaczymy, że tym razem wyników mamy 68. Oznacza to, że 32 imiona miały powtórzenie co najmniej jedno, tak? Albo mniej imion miało więcej niż jedno powtórzenie. W każdym razie 32 powtórzenia zostały wyeliminowane z naszej listy wyników. I do tego mniej więcej służy to słowo kluczowe distinct. Drugim słowem kluczowym, które poznamy, będzie count. Count pozwala nam zliczyć, ile mamy rekordów danej odpowiedzi. Czyli gdy poprzednim razem pobieraliśmy sobie wiersze, to teraz będziemy tak naprawdę liczyć te wiersze. No i najprostsze wykorzystanie counta to po prostu policzenie, ile mamy wszystkich wierszy w tabelce. Żeby to zrobić, wpisujemy następującą kwerendę. Select count, otwieramy nawiasy, w środku gwiazdka, czyli policz wszystkie wiersze from customers. I teraz, gdy wykonamy sobie ten SQL, zobaczymy, że mamy 100 wierszy w tabelce. Bardzo prosta rzecz. Równie dobrze do tej operacji możemy stosować filtry, czyli moglibyśmy wpisać na przykład select count gwiazdka from customers where, gdzie na przykład ludzie, gdzie klienci pochodzą z UK, czyli where country to jest UK. I gdy wykonamy tę operację, dostajemy błąd składniowy. Dlaczego? Źle coś zaznaczyłem. A, zrobiłem no such table customers. Zrobiłem literówkę w nazwie tabeli. Czyli warto czytać komunikaty błędu, ponieważ one mogą nam wskazać, gdzie popełniliśmy błąd. Dobrze, poprawię sobie tą nazwę tabelki. Zaznaczymy jeszcze raz. Wykonamy to zaznaczenie i widzimy, że customerów z UK mamy 4. Gdybyśmy sprawdzili dla USA, to wyjdzie ich 3. A gdybyśmy sprawdzili dla Polski, to wyjdzie 0. Nie mamy żadnego klienta z Polski. No nic, bywa. Czyli tak, te filtry możemy tutaj dla tego counta stosować dokładnie takie same, jak stosowaliśmy na lekcji pierwszej. Czyli moglibyśmy równie dobrze policzyć sobie, ile mamy osób, których imię zaczyna się na A. Czyli first name, like i tutaj otwieramy pojedyncze cudzysłowy, wpisujemy literkę A, dajemy procent, ponieważ szukamy taki wzorzec, czyli wszystkie imiona, które na początku mają A, a po tym A nieważne co, jakiś ciąg znaków. Teraz gdy wykonamy to, zobaczymy, że takich ludzi jest 11. Jeżeli chcielibyśmy sobie ich pobrać i potwierdzić, że ten count działa dobrze, no to wystarczy, że zrobimy select gwiazdka from customers where first name like A. I teraz jak wykonamy po prostu selecta zwykłego bez counta, to zobaczymy, że dostaliśmy w odpowiedzi faktycznie 11 wyników. Tutaj oni są wszyscy wypisani. Więc ten count zdaje się, że mówi nam prawdę, nie okłamuje nas silnik SQL-a i liczy te wiersze w sposób poprawny. Dobra, co możemy jeszcze zrobić z tym countem i z tym distinctem? Możemy te dwie operacje połączyć ze sobą i moglibyśmy policzyć, ile mamy tych różnych krajów w naszej tabelce. Jeżeli zrobimy po prostu tak, select count country from customers, i wykonamy tą operację, no to dostaniemy to 100. On po prostu policzył nam wiersze, czyli w każdym tym wierszu jest jakieś country i zostało to zliczone. Jeżeli byśmy chcieli dostać, ile mamy tych unikalnych krajów, to musimy połączyć tą operację ze słówkiem distinct w taki sposób. Count distinct country country from customers. I teraz, gdy wykonamy tą operację, zobaczymy, że dostaliśmy wynik 31, czyli dokładnie to samo, co w poprzednio, gdy po prostu pobieraliśmy sobie te distinct country z tabelki. Możemy to wykonać jeszcze raz. Zaznaczę tutaj select distinct country from customers, wykonam to zaznaczenie i zobaczymy, że faktycznie tych krajów jest 31. I do tego mniej więcej można wykorzystywać count i distinct. Moglibyśmy znaleźć na przykład, bo to także można dodatkowo filtrować, więc moglibyśmy znaleźć na przykład wszystkie kraje, które zaczynają się na literkę U. Select count distinct country from customers where, czyli tutaj zaczynamy pisać nasz warunek, country like i piszemy nasz wzór, czyli U i procencik. I teraz, gdy wykonamy to, to zobaczymy, że takich krajów zaczynających się na U mamy dwa, czyli UK i USA, i możemy to potwierdzić po prostu wykonując sobie selecta bez counta. Zobaczcie, skopiowałem sobie tą operację powyżej. Tutaj robię select distinct country from customers where country like U procent. I teraz, gdy wykonam to, to zobaczymy, że faktycznie USA i UK to są te dwa kraje, które zaczynają się na literkę U. No dobra, mamy zrobionego distincta, mamy zrobionego counta. Teraz możemy porozmawiać sobie o kolejnych dwóch takich operacjach, które możemy wykonywać, czyli average i sum. Average, jak nazwa wskazuje, służy do liczenia średniej, a sum służy do liczenia sumy. Przejdźmy może sobie do nowego edytorka, czyli klikniemy tutaj w tego plusika. Zaczniemy sobie od select gwiazdka, żeby zobaczyć, co tam w tych naszych danych siedzi. I teraz, gdy wykonamy tą operację, zobaczymy, że taką kolumną, która się nadaje do takich operacji sumowania i liczenia średnich, to jest ta kolumna Total Orders, ponieważ te operacje możemy przeprowadzać na wartościach liczbowych. Czyli możemy sobie policzyć na przykład sumę wszystkich zamówień dokonanych przez wszystkich klientów z naszej tabelki, czyli sumę tych wszystkich total orders dla wszystkich 100 rekordów, które siedzą w naszej tabelce. Bardzo prosto możemy to zrobić. Po prostu wpisujemy select sum, tutaj wpisujemy nazwę kolumny, czyli total orders, policz sumę kolumny total orders from customers, czyli z tabelki customers. Zaznaczymy sobie ten fragment, wykonamy go i zobaczymy, że suma zamówień wszystkich z tabelki customers to 479. Moglibyśmy sobie policzyć średnie zamówienie, czyli średnią ilość zamówień na każdego klienta. To jest average, czyli AVG total orders from customers. I ta operacja zwraca nam 4,79, czyli po prostu to nie zrobiło nic innego, tylko sumę wszystkich zamówień podzieliło przez ilość wszystkich wyników, czyli przez 100, ponieważ mamy 100 wierszy. Moglibyśmy równie dobrze pobrać sobie te dwie wartości jedna obok drugiej w jednym zapytaniu. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić to w ten sposób. Select sum total orders AVG total orders from customers i wykonując takie zapytanie, kiedy tą sumę i średnią umieściliśmy obok siebie po przecinku, dostaniemy w rezultacie po prostu tabelkę z dwoma kolumnami. Zobaczcie, wykonamy to zaznaczenie i widzimy, że nasz wynik ma dwie kolumny. Sum total orders, average total orders. Nie za ładnie wyglądają nazwy tych kolumn, więc jeżeli pracowalibyśmy na przykład nad jakimś raportem i chcielibyśmy wyświetlić te dane w jakiś ładniejszy sposób, to możemy sobie nazwać te kolumny inaczej. Robi się to bardzo prosto. Musimy zastosować taką składnię, która pozwala nazywać te wyniki, jak chcemy. Robimy to tak. Select sum total orders as i możemy to nazwać sum of orders, a drugie możemy nazwać inaczej average total orders as AVG of orders i teraz from customers. To zapytanie jest troszkę dłuższe. To, co tutaj dodaliśmy, to po tych kolumnach, w których wykonujemy jakąś operację, używamy słówka kluczowego as i podajemy nazwę, jaką oczekujemy, że ta kolumna będzie miała, gdy zostanie zwrócona przez silnik SQL. I tak samo zrobiliśmy dla tej operacji average. I teraz, gdy wykonamy tą operację, Widzimy, że teraz te tabelki, te kolumny są nazwane dokładnie tak, jak o to poprosiliśmy. To S i nazwa kolumny nie możemy stosować dla dowolnych kolumn. To nie musi być jakaś suma, to nie musi być average, to może być po prostu kolumna total orders, którą nazwiemy sobie orders inaczej, tak? Możemy to stosować w dowolny sposób. Tak to mniej więcej wygląda. No i jak zwykle te operacje, czyli liczenie sumy, liczenie średniej, możemy komponować z innymi możliwościami, które przedstawia nam SQL, czyli możemy po prostu dodać tutaj filtrowanie. I możemy policzyć na przykład, jaka jest suma zamówień dla wszystkich tych klientów, którzy są z USA na przykład. Zróbmy to. Select sum of total orders from customers where country to USA. No i co tutaj się dzieje? Robimy dokładnie to samo, co na początku, czyli wybierz sumę kolumny total orders z tabelki customers dla tych wierszy, dla których country to równa się USA. I teraz, gdy to wykonamy, zobaczymy, że ta suma wynosi 13. Jeżeli byśmy chcieli sobie to potwierdzić, to nic prostszego. Wystarczy, że skopiujemy sobie to i teraz pobierzemy sobie po prostu na przykład wszystkie kolumny z tej tabelki customers, gdzie country to jest USA. Gdy wykonamy to, to zobaczymy, że mamy trzy wyniki. Pierwszy to jest 5, drugi to jest 6, trzeci to jest 2, co daje w sumie 13. Czyli ta suma obliczona przez SQL-a zadziałała w sposób poprawny. SQL nas nie okłamuje. I dokładnie tą samą operację moglibyśmy zrobić z wykorzystaniem słówka AVG, czyli policzyć sobie średnią dla ludzi z USA. No i ta średnia dla ludzi z USA to 4,333333. Tak wygląda ta średnia dla ludzi z USA. Oczywiście te warunki możemy rozszerzać, czyli moglibyśmy sobie policzyć średnią zamówień dla ludzi z kraju USA albo, czyli albo z UK. Możemy stosować dowolne warunki, jak przy każdych normalnych selektach. Nic nie stoi tutaj na przeszkodzie. No i widzimy, że średnia zamówień nam trochę urosła. A ile wynosi suma dla ludzi z tych dwóch krajów? Zmienimy sobie tylko to AVG na sum. Wykonamy to zaznaczenie. No i zobaczymy, że suma wynosi 32.
To myślę, że na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że ten wachlarz narzędzi, którym teraz dysponujecie, jest trochę szerszy. Zachęcam Was, żeby sobie dalej eksperymentować. Próbujcie stosować inne warunki, próbujcie łączyć te zapytania. No i po prostu bawcie się tym SQL-em do woli. Uczcie się przez praktykę. To najlepszy sposób, żeby posiąść tą umiejętność. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! No właśnie, zapomniałem Wam powiedzieć o jeszcze jednym. Jeżeli chcielibyście sobie poćwiczyć to, co dzisiaj się nauczyliśmy, czyli te operatory count, average i sum, ale nie macie pomysłu na zadanka, zawsze możecie wykorzystać do tego sztuczną inteligencję. Wystarczy, że rozwiniecie okienko Smart Assistanta i wpiszecie mu: przygotuj mi 10 zadań, gdzie będę mógł poćwiczyć użycie operatorów count, AVG i sum. Chwilę poczekać i zaraz naszym oczom powinny ukazać się świeżutkie, wygenerowane przez AI zadanka. To wszystko. Trzymajcie się, cześć!